Witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować temat miasta, a poznamy takie magiczne słowo, które brzmi urbanizacja. Kiedy mówimy o miastach, bardzo y, warto użyć terminu zwanego urbanizacją. Y, co to jest urbanizacja? Ja uwielbiam mówić, że urbanizacja to umiastowienie. Y, co to znaczy? Urbanizacja na dobrą sprawę ma cztery aspekty. Urbanizacja to wzrost liczby ludności miast. Pierwszy. Drugi aspekt to rozprzestrzenianie się miast, rozbudowywanie się miast i zarówno w szerokości, jak i w pionie, czyli zwiększanie pojemności tych miast, czy po prostu powstawanie nowych miast. Ale również urbanizacja to wzrost liczby ludności trudniącej się zawodami nierolniczymi, czyli po prostu wzrost zatrudnienia w drugim i trzecim sektorze gospodarki, czyli w przemyśle i usługach. Ale również urbanizacja to rozpowszechnianie się miejskiego stylu życia, bo ludzie, którzy przyjeżdżają do miast, zaczynają żyć miejskim stylem życia, ale również ten miejski styl życia, moi kochani, rozprzestrzenia się na wieś, bo coraz częściej jest tak, my już mówiliśmy, że ludzie wyjeżdżają na wieś z miast, bo tam wybudowali sobie dom i oni nagle nie będą żyli po wiejsku, tylko oni ten swój miejski styl życia przenoszą na wieś i to też jest, moi kochani, urbanizacja. Takim ważnym wskaźnikiem, który nam, miernikiem, który nam mówi o urbanizacji, jest to wskaźnik urbanizacji, jest to odsetek ludzi mieszkających w miastach w ogólnej liczbie ludności. Czyli jeżeli chcemy obliczyć um, wskaźnik urbanizacji jakiegoś województwa, to bierzemy wszystkich mieszkańców i patrzymy, jaki procent tych mieszkańców stanowią mieszkańcy um, miast. I to będzie wskaźnik urbanizacji. Jeżeli chodzi o ten wskaźnik, to Polska w porównaniu z Europą wcale rewelacyjnie nie wygląda, co możemy właśnie zobaczyć na diagramie. Po drugiej wojnie światowej wskaźnik urbanizacji, widzimy, był poniżej czterdziestu procent, ale zaczął szybko rosnąć. I w latach dziewięćdziesiątych osiągnął sześćdziesiąt procent, nawet nieco ponad. Ale widzimy, że w ostatnich latach ten wskaźnik delikatnie się obniżył i cały czas utrzymuje się w okolicach sześćdziesięciu procent. Zobaczmy, jak te nasze sześćdziesiąt procent ma się do krajów Europy i proszę Państwa, sześćdziesiąt procent, czyli Polska jest na tym poziomie. To znaczy, że wiele krajów w Europie, szczególnie kraje Europy Zachodniej, mają wyższy wskaźnik urbanizacji niż Polska. My mamy wyższy od Rumunii czy Białorusi. Estonia również ma ten poziom, wskaźnik urbanizacji wyższy. Natomiast powiedziałabym, pod tym względem, pod względem wskaźnika urbanizacji bardziej przypominamy Europę Wschodnią niż Europę Zachodnią. Natomiast przestrzennie w Polsce również ten wskaźnik urbanizacji jest zróżnicowany. Jak wskaźnik urbanizacji w Polsce kształtuje się przestrzennie? Widzimy, że największy jest na zachodzie Polski i na Górnym Śląsku. I teraz Górny Śląsk oczywiście wiemy, że obszar mocno uprzemysłowiony, a więc mocno zurbanizowany, dużo miast. Natomiast na Dolnym Śląsku, proszę Państwa, nie zapominajmy, że też jest dużo, może i małych, ale rzeczywiście są tutaj liczne miasta. Natomiast jeżeli spojrzymy na województwo zachodniopomorskie, to co się okazuje? Pamiętajmy, że tutaj były P G R-y, a jeżeli były P G R-y, to znaczy, że to były duże gospodarstwa rolne, w związku z tym niedużo mieszkańców wsi. Po drugie, jeżeli P G R-y upadły, no to ludzie nie mieli pracy, to też wyjeżdżali chociażby do miasta, więc ten wskaźnik urbanizacji jest wysoki. A co się dzieje, proszę Państwa, na tym terenie, czyli południowy wschód Polski? No tutaj z kolei jest dużo tradycyjnych wsi, czyli takich, gdzie gospodarstwa rolne często są małe, a jeżeli tak, to jest dużo mieszkańców wsi i ten wskaźnik urbanizacji jest niski. Moi kochani, ilość i wielkość miast w Polsce. Czy my zdajemy sobie sprawę, ile w Polsce jest miast? Stan na rok dwa tysiące osiemnasty to dziewięćset trzydzieści miast. No nie wiem, czy bylibyście w stanie je wymienić, bo ja nie. I teraz, moi kochani, jakie miasta dominują? Musicie wiedzieć, że trzy czwarte miast w Polsce są to miasta małe, są to miasta do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Na tym diagramie możemy zaobserwować, że ponad jedna trzecia wszystkich miast w Polsce są to małe miasteczka do pięciu tysięcy mieszkańców. Natomiast miasta do dwudziestu tysięcy mieszkańców stanowią siedemdziesiąt pięć procent miast w Polsce. Czyli widzimy, że w Polsce rzeczywiście dominują niewielkie miasta. Miasta między dwadzieścia a pięćdziesiąt tysięcy jest nieco ponad czternaście procent, pięćdziesiąt sto niecałe pięć, sto dwieście tysięcy dwa i cztery i proszę Państwa, miasta powyżej dwustu tysięcy to niecałe dwa procent wszystkich miast. Również bardzo nierównomierne jest rozmieszczenie miast w Polsce. Musicie wiedzieć, że najwięcej miast w Polsce znajduje się w województwach mm, śląskim, dolnośląskim i wielkopolskim, czyli na południu i zachodzie naszego kraju. Ma to związek również z zaborami. Musicie wiedzieć, że najgorzej Polsce gospodarczo i nie tylko, żyło się pod, pod zaborem rosyjskim i tam rzeczywiście nie inwestowano, ten rejon się nie rozwijał, a miasta niektóre wręcz traciły prawa miejskie. Stąd do tej pory na wschodzie tych miast jest rzeczywiście najmniej. Kiedy miasta się rozrastają i jakby ich, ich granice się powiększają, powiększają, to może być tak, że miasta nam się doklejają. I wtedy tworzą nam się zespoły miejskie. Zespół miejski jest to Kilka miast będących obok siebie i w Polsce mamy dwa typy zespołów miejskich. Taki zespół miejski w ogóle nazywamy aglomeracją i mamy dwa typy zespołów miejskich. Aglomerację monocentryczną i aglomerację policentryczną. Aglomeracja monocentryczna to taka, gdzie mamy jedno miasto główne i naokoło tego miasta mamy miasta, które często nazywamy miastami, miastami satelitami albo sypialniami wielkich miast. Co to znaczy? Są to y, obszary, które przekształciły się w miasteczka, które tak naprawdę żyją bardzo często na potrzeby tego wielkiego miasta. Co to znaczy? Ludzie w tych miastach satelitach śpią, ale jeżdżą do pracy do tego głównego miasta, y, uczą się w tym mieście, robią zakupy, chodzą do restauracji, czyli ich życie jest związane z tym y, głównym, z tym dużym y, miastem. Y, jak to często powstawało? No wyobraźmy sobie, ktoś znajduje pracę w wielkim mieście, ale nie stać go na y, wybudowanie domu czy kupienie mieszkania, ale poza miastem jest taniej. I takich ludzi było więcej, więc y, te wioski, które często tam były, rozbudowywały się, powiększały i powstawały z tego miasta. I to jest aglomeracja monocentryczna, potocznie zwana aglomeracją. Innym zespołem miejskim jest aglomeracja policentryczna, czyli nie ma jednego głównego miasta, tylko miasta równorzędne rozrastają się, powiększają i ze sobą się łączą. I taka aglomeracja policentryczna potocznie nazwana jest konurbacją i taką konurbację chociażby mają Katowice. Mamy konurbację katowicką. Mamy zestawienie dwóch aglomeracji, monocentrycznej na przykładzie Warszawy, jedno duże miasto i mniejsze miasta dookoła. Z drugiej strony aglomeracja policentryczna, miasta podobnej wielkości, które są obok siebie i tworzą razem zespół miejski zwany aglomeracją policentryczną, inaczej konurbacją, aglomeracja monocentryczna, po prostu aglomeracja. Okej, temat urbanizacja w Polsce mamy zrealizowany. Już wiemy, co to jest urbanizacja. Pamiętajcie, że to jest wzrost liczby ludności miejskiej, rozrastanie, rozbudowywanie, powstawanie nowych miast, to jest wzrost zatrudnienia w zawodach nierolniczych, to jest rozpowszechnianie się miejskiego stylu życia. Moi kochani, dziękuję Wam za wspólnie odbytą lekcję w pięknych okolicznościach i do zobaczenia na kolejnej.